Dobrze, witam Was serdecznie na kolejnym spotkaniu i nagraniu oddziału Korwin, a właściwie Wolność Białystok. Dzisiaj będziemy mówić o kapitalizmie i tak naprawdę odpowiemy sobie na pytanie, czy w Polsce jest kapitalizm. Bardzo często różnego rodzaju lewica i inni działacze społeczni, polityczni mówią, że tu jest w Polsce krwiożerczy kapitalizm, prawda, mordują w biały dzień i jak to tak się dzieje? Przez to jest bieda, smród, brud, ubóstwo i wszystko to wina jest tego kapitalizmu. I dzisiaj sobie odpowiemy tak naprawdę, czy w Polsce jest kapitalizm, czy nie. Ale jeszcze zanim to chciałbym tradycyjnie podziękować za wszystkie lajki, komentarze, udostępnienia, za to wszystko, co robicie. Równie możecie mnie znaleźć nie tylko na Facebooku, ale też na Twitterze, podobnie jak cały kanał Independent Video Press też jest na Twitterze, na Facebooku, na YouTubie, tak więc znajdujcie nas tam, udostępniajcie, lajkujcie, będzie dla nas milej, będzie lepiej się też nagrywało na pewno te materiały, które do was trafiają. Mówiąc o tym kapitalizmie, warto przytoczyć takie przykłady takich definicji, które się gdzieś pojawiają w ogóle w środowisku konserwatywno-liberalnym. Na przykład pan Michalkiewicz, zresztą były poseł, mówi bardzo często, że w Polsce mamy do czynienia z kapitalizmem kompradatorskim, czy też kompradorskim. Takim kapitalizmem, w którym niby jest wolny rynek, ale tak naprawdę w latach, na przełomie lat 80. i 90. większość największych podmiotów zostało udostępnionych, czy też po niższych cenach sprzedanych dla swoich, tak, dla działaczy różnych tam partyjnych służb i tak dalej. No i jak już główne wszystkie gałęzie w sposób prawie że monopolistyczny zostały opanowane na wolnym rynku, to tam, wiecie, pozwolono ludziom handlować pietruszką i prowadzić kioski z gazetami. I to się nazywało według pana Michalkiewicza właśnie kapitalizmem kompradadorskim. Można to uprościć jako taki kapitalizm oligarchiczny, tak, gdzie tak naprawdę nie przedsiębiorcy są głównymi podmiotami, którzy prowadzą interesy i jakby ustawiają całą gospodarkę, tylko osoby wyznaczone do tego, zasłużone w cudzysłowie dla byłego ustroju, które zostały wyznaczone do tego, żeby to regulować. Ale najprościej będzie, tutaj się posłużę materiałem, definicją z PWN, tak, ze strony encyklopedii PWN. Wiecie, Wikipedia, ktoś powie, że słabe źródło, więc z PWN-u. Czym jest kapitalizm według tej definicji encyklopedycznej? Kapitalizm, system społeczno-gospodarczy oparty na własności prywatnej, wolności osobistej i swobodzie zawierania umów. I to można tam dalej tą definicję rozwijać, jak była tam historia i tak dalej, ale jeszcze raz powtórzę, żeby było jasne. System społeczno-gospodarczy oparty na własności prywatnej, wolności osobistej i swobodzie zawierania umów.
Teraz zadajmy sobie pytanie. Czy my w Polsce dzisiaj mamy jakąkolwiek swobodę zawierania umów?
No nie.
No nie mamy. Wystarczy przykład umowy o pracę, zlecenia. Każdy aspekt jest uregulowany. Jeżeli ja nawet, powiedzmy, swoją mamę, siostrę, tatę, chciałbym, żeby oni mi pomogli w domu. Nie wiem, powiedzmy remont mam. I mówię do taty, słuchaj tato, potrzebuję pomocy, chodź mi pomożesz tutaj przy remoncie. I mój tato by mi przyszedł i mi pomógł, to uwaga, według, w cudzysłowie, dzisiejszego kapitalizmu łamie prawo. No bo umowy nie ma, on wykonuje pracę na małą rzecz. A jak praca, to podatek dochodowy, a jak podatek, to musi być umowa, a jak umowa, to musi być PIT. Tak? I w tej chwili funkcjonujemy w takim systemie, gdzie każdy element, każda działalność jest uregulowana. Ale dobrze, idźmy dalej. PiS sobie wprowadza teraz na przykład to, że apteki będą mogli prowadzić tylko farmaceuci. Gdzie jest swoboda zawierania umów?
No nie ma.
Po prostu nie ma tego. Dalej mamy, że jest oparty na własności prywatnej, tak? Mamy jakąś tam własność prywatną, a każdy może mi wleść, urzędnik, bez powodu i mnie kontrolować. Włazi taki urzędnik na przykład do mojej firmy, czy teraz może pan listonosz będzie właził i kontrolował, czy ja mam telewizor, będzie właził bezczelnie, domagał się tego, żebym ja go wpuścił i on może mnie w jakikolwiek sposób kontrolować.
Ale chyba nie musi pan wpuszczać pracownika poczty.
No nie. Ale z jednej strony mu się to nakazuje, tak? I ta osoba ma mnie w jakikolwiek sposób kontrolować. I to jest niby nasz ten kapitalizm, tak? Gdzie każdy element jest tak naprawdę uregulowany. Tu idąc dalej, pan Morawiecki sobie wymyślił teraz ostatnio, że on wprowadzi nam tutaj ustawę Wilczka. Taki dobry gospodarz, gospodar, jak to mówią tam na Ukrainie czy na Białorusi. Taki, wiecie, tatuś mówi, ja tu wam teraz zrobię dobrobyt, ustawę Wilczka, pomożemy wam budować kapitalizm. Znamy to, kiedyś pomagano budować socjalizm. I ma być chociażby taki zapis, który jest oczywistą oczywistością, że to, co nie jest zabronione, jest dozwolone, słuchajcie. Tylko tak się dziwnie składa, że w roku 89 bodajże, choć jeszcze wcześniej tam już były plany, żeby wprowadzić tę ustawę, było tak, że faktycznie dużo elementów i dziedzin gospodarki było nieuregulowanych. Tak? Wyobraźmy sobie, że mogliśmy sobie pójść gdzie chcemy. Mogliśmy, powiedzmy, no, gdybyśmy byli podróżnikami, To mogłem sobie pojechać do Krakowa i nikt mnie nie zatrzymywał na żadnej bramce, a jestem wolnym człowiekiem, mogę sobie jechać. Tak samo było w przypadku działalności gospodarczej. Wiadomo, że były jakieś instytucje, powiedzmy, przypominam, jesteśmy podróżnikiem, na przykład jak więzienie, czy jakiś sąd, gdzie nie każdy sobie mógł wejść, ale ogólnie rzecz biorąc, poza tymi gałęziami mogłem się poruszać wszędzie. Tak samo było z gospodarką, czyli poza jakimiś podmiotami, które miały, prawda, produkowały jakieś materiały wybuchowe, jakieś nie wiadomo, jakieś środki chemiczne i tak dalej, które były koncesjonowane, to poza tym mogłem robić co chcę. Dzisiaj natomiast, kiedy rocznie wychodzi 20 tysięcy stron różnych aktów prawnych i słuchajcie, uregulowane jest tak naprawdę wszystko, każdy element działalności. Słuchajcie, nawet to, że jeżeli jest gorąco i wydaję pracownikom wodę, bo jest gorąco, to muszę mieć wywieszony w firmie regulamin wydawania wody. Słuchajcie, nie mogę powiedzieć, słuchajcie, tu jest woda, kupiłem butelki, bierzcie. Nie, ja muszę mieć regulamin wydawania wody dla pracowników. I jak nie będzie wisiał na ścianie, przyjdzie mi kontrola z inspekcji pracy, to ja dostaję karę. I w tym momencie, kiedy będąc podróżnikiem, zostaliśmy zamknięci we własnym pokoju i bez pozwolenia wyjść z pokoju nie możemy, to pan, słuchajcie, nasz kochany minister Morawiecki mówi, ale po pokoju możecie chodzić jak chcecie. To jest taka wolność, słuchajcie. Jak chcesz wyjść z pokoju, potrzebujesz już licencję, prawa, płacić podatki i tak dalej, ale po pokoju możesz chodzić jak chcesz. To jest nasz dobry gospodarz, słuchajcie, wolny rynek pełną gębą.
A podobnie miałem w szkole, bo chcieliśmy na przerwach wychodzić, tam dyrektor zabraniał i wtedy pamiętam się wykłócałem, powołując się na konstytucję, że jako obywatel RP mam prawo poruszać się po terenie bez zastrzeżeń i wtedy też dostałem podobną odpowiedź, że mogę poruszać się po szkole.
Tak. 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 Możesz się poruszyć, no dokładnie. I teraz tak,
Tak jest w każdej szkole, że nie można wychodzić na przerwach, ale wiadomo, że wszyscy to łamią.
Ja pamiętam, że jeszcze można było później
powiem tak, pomijając to, ale to są właśnie taki, to jest dobry przykład. Ale skoro mieliśmy definicję kapitalizmu, no to skoro nie mamy kapitalizmu, to co my mamy? I tak wiecie, taka prosta myśl, tak sobie pomyślałem, a wezmę sobie, sięgnę po definicję socjalizmu. I przeczytam wam definicję z PWN-u socjalizmu. Socjalizm, z łacińskiego socjalizm, społeczny. Ideologie i ruchy społeczne powstałe w XIX wieku, dążące do ładu społecznego, opartego na zasadach wspólnoty, równości, jakie piękne, i racjonalnego zarządzania gospodarką. W myśli marksistowskiej faza rozwoju społecznego następującego po kapitalizmie Termin używany zamiennie to komunizm. Określenie stosowane niekiedy w charakterystyce ustroju społecznego tych krajów wysoko rozwiniętych, zwłaszcza europejskich, słuchajcie, jak pięknie się nam to układa, w których gospodarce rynkowej, uwaga, towarzyszy daleko posunięta redystrybucja dochodu narodowego i realizacja koncepcji państwa dobrobytu. Czyli uwaga, moi drodzy, to, że w Polsce można prowadzić działalność gospodarczą, to nie znaczy, że jest kapitalizm. Starsi widzowie i wasi rodzice pewnie pamiętają, że w PRL-u też można było prowadzić działalność gospodarczą, słuchajcie. Naprawdę. Nawet małe fabryczki, zakłady, wiadomo, że to było koncesjonowane, kontrolowane i tak dalej, ale też można było to robić. I w tej chwili też możemy prowadzić działalność gospodarczą, ale przypomnę, to są kraje europejskie, w których gospodarce rynkowej towarzyszy daleko posunięta redystrybucja, czyli jednym zabieramy i dajemy tym, którym trzeba, w cudzysłowie, dochodu narodowego i realizacja koncepcji państwa dobrobytu. I teraz, kiedy zadamy sobie pytanie, czy mamy naprawdę jeszcze tą gospodarkę wolnorynkową, czyli gdzie tak naprawdę sami bierzemy odpowiedzialność za własne decyzje. To wiecie co, ja przypomnę taki niedawny przykład. E-papierosy. Straszny narkotyk. Niedawno był. I ja dzisiaj w ramach tej wolności gospodarczej w internecie nie mogę kupić e-papierosa. Nie mogę. Jest zakaz. Zakaz reklamy, na Allegro nie ma, nigdzie nie ma. Ale wódka to mi się reklamuje non-stop. Skądś my to znamy? No ale wiecie, na wódkę jest akcyza, a na papierosy nie. Więc są narkotyki społecznie potrzebne, z których są podatki, i są narkotyki jak marihuana na przykład, z których nie ma akcyzy i wiecie, to jest bardzo niedobrze.
A Marcinie, jak myślisz, czemu rząd nie spróbuje obłożyć papierosów również akcyzą?
Wiesz co, nie mam pojęcia. Teoretycznie mogliby spróbować. <laughs> Uważaj, bo dajesz dobry pomysł tutaj. To jest taki...
To teoria, że się po prostu boją, że krzyk się podniesie, że nowa opłata, to lepiej już uciąć.
Może, a tak to wiesz, szkodliwe, niby można, ale powolutku. Wiecie, to tak jak
Tak samo, przepraszam, tak samo mogłoby być z narkotykami mniej szkodliwymi, na przykład od alkoholu, żeby dać legalnie i obłożyć akcyzą.
Dokładnie, ale ogólnie rzecz biorąc, dobrze. Więc mamy tą gospodarkę wolnorynkową, gdzie każdy element działalności gospodarczej jest regulowany. I teraz tak, mamy podatek dochodowy, City, sryty, inne rzeczy. ZUS przymusowy. Przymusowy ZUS, tak? Który musimy płacić. I słuchajcie, ja tak ostatnio sobie myślałem, też taka była dyskusja i debata, a propos, czy ten drugi filar OFE to był taki zły czy dobry. No i była tam taka dyskusja, że w sumie jak mieliśmy ten drugi filar OFE, to było tak, że ostatecznie po tym ostatnim kryzysie finansowym, że OFE zarobiło w sumie tyle samo, co ZUS. Niewiele więcej. Niby to samo. Ale wiecie, jaka była zasadnicza różnica między drugim filarem OFE, której nie ma w ZUS-ie? Że jeżeli ja odkładałem w drugim filarze OFE pieniądze, na przykład do 50 roku życia odkładałem i zmarłem, to tam była zapisana osoba albo na zasadzie prawa spadkowego kolejna osoba w mojej rodzinie moje składki dziedziczyła. A jak mam 50 lat i do 50 roku życia płaciłem składki ZUS, to co się dzieje z moimi pieniędzmi? Nie ma.
Idą na emerytów.
Idą na tych pozostałych emerytów, którzy mieli farta i dożyli, tak? A moja rodzina to co, pies?
No nie.
Mają swoje składki.
Mają swoje składki, prawda? Czyli jeżeli ja bym zarabiał, powiedzmy, 30 tysięcy złotych miesięcznie, powiedzmy, jestem krezusem, zarabiam 30 tysięcy złotych miesięcznie, odprowadzam od tego bogate składki, a na przykład moja żona jest gospodynią domową, nie odprowadza składek, tak? No bo mamy wspólne gospodarstwo. I ona po prostu sobie żyje, a ja umarłem. To ona ma figę z makiem. Jakieś tam, wiecie, świadczenie, coś tam jeszcze z ubezpieczenia dostanie na pochówek i tyle. Tak? I to jest nasza wolna gospodarka, kapitalizm, wolny rynek. Jesteśmy na tyle wolni, że możemy sobie w łeb strzelić. O, to jest nasza wolność, ale też z broni czarnoprochowej tylko, <laughs> bo inne już nie kopimy w ramach wolnego rynku. I teraz tak, zobaczcie, każdy element, jest prawo pracy, które reguluje stosunek pracodawcy, czyli pierwsza rzecz, swoboda zawierania umów. Istnieje? Nie istnieje, nie ma czegoś takiego. Jest system gospodarczy oparty na własności. Jest szanowana własność? Nie, nie jest, bo urzędnik może przyjść i w przypadku tak jak było Optimusa, rozwalić ci całą firmę. Może przyjść komornik bezzasadnie, mając błędne orzeczenie, może przyjść i zabrać ci twój sprzęt, powiedzieć, a później cię przeprosić, że się pomylił. Ale może ci zabrać. Po prostu. Wejdzie, zabierze i tyle. I co mu zrobisz? Tak? Wolność osobista. Tak? Wolność osobistą to najlepiej doświadczyła ekipa Independent Video Press, jak na 11 listopada jechała I została zatrzymana, tak? I Oskar miał tam trzepany bagażnik i tak dalej, i tak dalej. Czy wiecie, statyw sprawdzany, czy ten statyw to przypadkiem nie karabin? Przecież od razu widać po twarzy, że terrorysta, prawda? Więc słuchajcie, to jest ta wolność osobista nasza. No tak, to jest nasza wolność osobista. A po drugiej stronie mamy redystrybucję, czyli wiecie, 500 plus, jest redystrybucja? Jednym się zabrało, drugim się daje? Jest redystrybucja dóbr. Jak dziecko niepełnosprawne urodzisz, masz dodatkową kasę? Masz dodatkową kasę. Jest redystrybucja? Jest redystrybucja. Państwo nawet europejskie, zobaczcie, jak definicja ładnie wpasowana. Nawet państwo europejskie jest, tak, to nawet tutaj się wpasowało. Więc tak wygląda ten nasz wolny rynek, ta gospodarka. Nie można nazywać tego kapitalizmem. Po prostu nie można. Fizycznie nie da się. Jest to fizycznie niemożliwe. Dlatego, że są cła, akcyzy, pozwolenia, podatki. I teraz wracając do tego, co pan Morawiecki sobie wymyślił, że on tutaj wielki wolny rynek będzie budował. To myślę, że i zresztą to i ZPP, i w postaci pana Kazimierczaka, i profesor Gwiazdowski, wiele innych osób o tym mówi, że tu już nawet nie chodzi, słuchajcie, o to, żeby obniżać podatki. Już nawet nie o to chodzi. Ale żeby te prawo skarbowe i ogólnie rzecz biorąc prawo ogólnie, cywilne, karne i inne, żeby po prostu uprościć. Bo jeżeli ja na przykład prowadząc działalność niedużą przecież gospodarczą, muszę wydawać 3,5 tysiąca złotych miesięcznie na księgowość, to to już nie chodzi, słuchajcie, nawet o podatki. Zobaczcie, że te pieniądze idą w atmosferę, tak? Przecież te pieniądze mógłbym wykorzystać, zainwestować gdzieś i tak dalej, i tak dalej. Nie ma tego. Pieniądze giną. Później jest kwestia prawna. Każdy spór, każda pierdółka jest tak skomplikowana, tak nierozstrzygalna, że musi być kancelaria, tak? Czołowe kancelarie, które prowadzą spółki nawet w Białymstoku, tak? To liczą sobie 2, 3, 4 tysiące złotych miesięcznie za obsługę spółki. Słuchajcie, to są takie koszta. To i tak naprawdę ilość prawników, ilość księgowych, ich zarobki, samochody są najlepszym dowodem na tym, w jak po prostu niesprawnym systemie funkcjonujemy. Że sam nie przejdziesz, musisz mieć przewodnika. Takie bagno, że nie przejdziesz. Pole minowe, tu mina, tam mina, tam mina i sam nie przejdziesz. Tabliczka jeszcze, Achtung miny. Otwierasz działalność gospodarczą, od razu jest uwaga miny. Za to możesz pójść siedzieć, za tamto siedzieć, za to masz karę, za tamto karę, za tamto karę. I potrzebujesz przewodnika. No bo jeżeli ja jestem na przykład elektrykiem, mechanikiem, informatykiem, to nie jestem księgowym. Tak? Trudno się znać na wszystkim.
Przepraszam, czyli osoba, która chce prowadzić działalność gospodarczą, to powinna znać prawo, bo w tym kraju inaczej się nie da, czy po prostu albo wydawać na kancelarię prawną, albo znać prawo?
Tak. Znaczy, możesz nie znać prawa, ale stara zasada mówi, że nieznajomość prawa szkodzi temu, którego nie zna. I wyobraź sobie, że wychodzi rocznie, zobaczcie, jakie my mamy pracowitych posłów. 20 tysięcy stron regulacji prawnych, czyli obywatel, taki wiecie, prawy, który chce, wiecie, wszystko, żeby było w jego życiu poukładane, zgodne z prawem, powinien spędzić, te dane są ogólnodostępne, 4 godziny dziennie, codziennie na zapoznawanie się z aktami prawnymi. Mało tego, ty musisz je zapamiętać. I dzisiaj na przykład pamiętasz, że w danym punkcie dany produkt rozlicza się w ten, a nie w inny sposób, a za rok może się to zmienić. I teraz weź, żeby ci się nie pomyliło, żeby nie zwariować. Dlatego nawet wśród prawników, przecież to nie ma tak, że jest prawnik, prawnik. Jest specjalista od prawa cywilnego, od działalności, od spółek, od specjalista od prawa podatkowego, specjalista od prawa karnego i tak dalej, i tak dalej. Jest mnóstwo, bo sami prawnicy już nie ogarniają, już nie ogarniają. Księgowość, kadry to teoretycznie tak naprawdę to oddzielna osoba w firmie powinna być kadrową, a oddzielna księgową. To dobrze, że jeszcze są, wiecie, programy księgowo-kadrowe, które tak to jeszcze w miarę upraszczają, że w przypadku firmy, która tam zatrudnia 30, 40, 50 osób, no to jedna sprawna księgowo-kadrowa wystarczy, która pełni te dwie funkcje. A to jest koszt. Są ogromne pieniądze. Czyli ja nie płacę dla elektryka czy budowlańca, tylko muszę płacić dla osoby, która jest bezproduktywna, no bo ona nic nie tworzy. No bo co tworzy? Przerzuca papiery z miejsca na miejsce. Nic nie tworzy. Elektryk coś naprawił. Budowlaniec postawił dom. Handlowiec sprzedał, na siebie zarobił, tak? Kurier dostarczył produkt do klienta. A co zrobiła księgowa? No, albo prawnik. Przerzucił papiery, opisał umowę, żeby, wiecie, to jest takie ubezpieczenie, tak? Czyli ja muszę za ubezpieczenie siebie płacić haracz dla prawników, dla księgowych i innych, żeby nie zginąć. I to pokazuje, w jakim kierunku. A pan na przykład Morawiecki mi powie, ależ to co nie zabronione, to jest dozwolone. A skąd ja mam wiedzieć, co jest dozwolone w tej chwili?
Ja nie wiem, co jest dozwolone. Wszystko jest prawie zabronione, tak? To strach się bać, po prostu chodzić mogę, to tyle. To jest dozwolone. Nawet przejście przez ulicę przejść nie mogę, bo to jest zabronione, tak? Muszę iść przez przejście dla pieszych, a jak nie, no to mam 100 metrów do, jeżeli nie ma sygnalizacji świetlnej, czy nie ma przejścia dla pieszych, tak, to muszę zobaczyć, czy nie ma w odległości 100 metrów przejścia dla pieszych, bo jak jest, to powinienem iść do tamtego przejścia. A co ja mam? Miarkę wokół? No skąd ja mogę wiedzieć, czy to jest 100 metrów? A jak się okaże 60, to zaraz, wiecie, mandacik leci, tak? Taka głupia rzecz. Prosta sprawa. Mój tato przecież miał taki przypadek, że wiecie, 30 lat człowiek mieszka w jednym miejscu. Przez 30 lat obok przejścia z 20-30 metrów jest udeptana ścieżka na przystanek. I 30 lat wszyscy mieszkańcy osiedla chodzą tą ścieżką. Nikt nie pomyśli o tym, żeby może przejście przesunąć. Nie, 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 nikt nie pomyśli. I była godzina, chyba mój tato opowiadał, godzina 20 czy 20:30. Pusto, zerowy ruch na osiedlu. To był jeszcze jakiś weekend. On szedł na autobus i przez pustą ulicę przeszedł. I przyjeżdżał policjant w cywilnym samochodzie. To jeszcze się odgrażał, że jak po prostu, słucha, że nie przeszedł po przejściu, że to jest po prostu skandal.
A czy po cywilnemu może wypisać mandat?
Znaczy on był w mundurze, ale cywilnym samochodem jechał. Po pracy może był, nie wiem. Tak? I rozumiecie, i to jest, te prawo nie jest dla ludzi. Ono jest dla instytucji. W związku z tym pamiętajcie, jeżeli ktoś wam powie, że funkcjonujecie w kapitalizmie, to tak, to nie funkcjonujecie. Najlepszym przykładem tego jest to, jak zginęła firma Optimus. To jest chyba idealny przykład. Ja polecam wam, jeżeli chcecie wiedzieć, w jakim państwie funkcjonujecie, to dwa takie dobre filmy, które wam nie są zbyt za bardzo wydumane, te filmy, powiem wam. To się całkiem spina w to, czego ja doświadczyłem. Czyli Układ zamknięty, polecam wam sobie, obejrzyjcie. I Pitbulla. Nawet tego ostatniego, Niebezpieczne kobiety. To wam w zupełności wystarczy, w jak wolnorynkowej gospodarce funkcjonujecie. To wam w zupełności wszystko poukłada. I tak naprawdę tyle. Czy jakieś pytania? Nie ma pytań. Myślę, że temat krótko, a treściwie wyczerpaliśmy. Moi drodzy, mam do was jeszcze prośbę. Jeżeli chcecie usłyszeć wykład na żywo, zadać mi pytanie, porozmawiać z członkami naszej partii, którzy mają pogląd też inne na różne tematy, którzy mają też inne doświadczenia swoje. I to zapraszam Was na spotkania. Pamiętajcie, spotykamy się na ulicy Grochowej 2 w Białymstoku co tydzień o 17:00. Jest kawa, herbata, słuchajcie, zapraszamy. Jest to zawsze środa. Okay? Także zapraszam Was serdecznie. Dziękuję za lajki, komentarze, udostępniajcie, dzielcie się informacjami z innymi i pamiętajcie, że to, w czym teraz żyjemy, to tak jak nie patrzeć, to jest bardziej socjalizm, a na pewno nie kapitalizm. Dzięki wielkie. Dobra, nie szybkości.